Cześć, jestem Martyna i witam Was w czterdziestym piątym filmiku na moim kanale. Z racji tego, że przede mną ostatni rok bycia nastolatką, tak, mam dziewiętnaście lat, to dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czego nie zrobiłam ani razu w swoim nastoletnim życiu. Bo wiecie, są takie rzeczy, które naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób w wieku jedenastu do dziewiętnastu lat robi regularnie bądź zrobiło chociaż raz. No i dzisiaj na kilku przykładach udowodnię Wam, że ja należę do tego jednego procenta. A więc jeżeli ten film Wam się spodoba, to zostawcie kciuki w górę, zasubskrybujcie kanał tutaj na dole, by dołączyć do naszej wspaniałej internetowej rodzinki i zaczynamy. A więc pierwszą rzeczą, którą widać na pierwszy rzut oka, jest mój brak makijażu. Tak, nigdy się nie pomalowałam. Kontakt z kosmetykami oczywiście miałam. Chociażby na odcinku z testowaniem pomadek od Bell, czy na balu gimnazjalnym miałam delikatnie pomalowane oczy. Ale taki pełny makijaż z podkładem, bronzerem, rozświetlaczem, różem, pudrem, pomalowanymi całymi oczami oraz ustami miałam zrobiony tylko raz w życiu na ślub mojej cioci, który był już w sumie dobre dwa lata temu. Aczkolwiek wtedy byłam malowana przez profesjonalną makijażystkę, także sama sobie nie zrobiłam takiego pełnego makijażu nigdy w całym swoim życiu. W sumie powiem Wam też od razu, dlaczego się nie maluję. Bo to absolutnie nie wynika z tego, że nie lubię makijażu. Czy uważam się za najpiękniejszą i nie potrzebuję makijażu? Czy mam alergię na jakieś kosmetyki? Ja po prostu jestem zbyt leniwa. Jestem zbyt leniwa, żeby specjalnie wcześniej wstawać tylko po to, żeby się pomalować. Ja też nie uważam, abym jakoś po prostu super tragicznie wyglądała bez makijażu. <laughs> Przynajmniej nie zawsze. A to, że nie uległam tej presji otoczenia, kiedy to dziewczyny z klasy zaczęły się malować, pomogło mi poniekąd w akceptacji swojego naturalnego wyglądu. Bo jednak widzę, że coraz częściej dziewczyny, które zaczęły się młodo malować, nie lubią patrzeć na siebie, kiedy nie mają make-upu, nie otworzą drzwi nawet kurierowi, kiedy nie mają nic na twarzy. A teraz ludzie zaczynają się malować w jeszcze coraz młodszym wieku. A ja uważam, że mam jeszcze mnóstwo życia przed sobą na malowanie się. Nie czuję potrzeby, aby to teraz robić. I powiem Wam, że nawet jestem z tego dumna. Chociaż powiem Wam w sekrecie, że ostatnio nawet zastanawiałam się, czy nie spróbować, a nuż by mi się spodobało, ale dalej jestem zbyt leniwa, a na dodatek teraz jest jeszcze za gorąco. Punkt drugi. Nigdy nie piłam kawy w Starbucksie i nic tam nie jadłam i w ogóle moja stopa nawet tam nie stanęła. Nawet te parę lat temu, kiedy to Tumblr, Tumblr, tam Tumblr był w czasach swojej świetności i każda nastolatka musiała mieć zdjęcie z kubkiem Starbucksa w ręku i najlepiej jeszcze w samochodzie i oczywiście ta kawa musiała być jak najpiękniejsza, jak najwięcej bitej śmietany i tego wszystkiego, żeby to jak najlepiej tylko wyszło na zdjęciu. Dalej to miejsce oczywiście jest popularne i powiem Wam, że mimo, że ostatnio nawet zaczęłam się przekonywać do kawy i piję ją sobie od czasu do czasu, to dalej tam nie byłam i nawet nie wiem, czy będę. I absolutnie nie mówię tutaj kategoryczne nie, że nigdy tam nie pójdę i w ogóle, ale po prostu nie czuję takiego ssania, wiecie, takie, że, że muszę tam pójść. <laughs> A jak już jesteśmy w tematyce jedzeniowej, to powiem Wam też, że nigdy nie piłam bubbletea. Podobnie jak Starbucks, no to też był jakiś czas temu naprawdę wielki szał I podobnie jak Starbucks, nigdy tam nie byłam. <laughs> Ale w przeciwieństwie do Starbucksa, tutaj na pewno na jakiś bubbletea kiedyś pójdę, bo generalnie lubię testować różne nowe picia. A to jest takie właśnie coś innego, nowego, oryginalnego, ale mimo wszystko nie mam jakiegoś takiego też mega ssania, że muszę za cenę życia po prostu jak najszybciej tam pójść. <laughs> Punkt czwarty, nigdy nie byłam na koncercie. Bardzo bym chciała, powiem Wam. Ostatnio prawie udało się pojechać na koncert Maneskin, zespołu, który uwielbiam. Marzę z całego serca, aby pójść na koncert Shawna Mendesa. Może kiedyś będzie mi to pisane, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, bo generalnie ja kocham atmosferę koncertów, mimo że nie doświadczyłam jej nigdy na własnej skórze. I kocham muzykę i kocham tańczyć, wygłupiając się z przyjaciółmi i po prostu koncerty łączą to wszystko w jedno i dlatego ja nie wiem, dlaczego ja w ogóle na żadnym jeszcze nie byłam. Dalej, nigdy nie zrobiłam sobie kolczyka ani tatuażu bez zgody moich rodziców. Tatuaży jeszcze nie posiadam. Mam przekute uszy, ale zrobiłam to już dawno temu, byłam mała i pojechałam wtedy z mamą. Ale z tego, co obserwowałam wśród znajomych, szczególnie w liceum, kiedy to mieliśmy jakieś siedemnaście lat, bo nie mówię o tym, kiedy ktoś jest pełnoletni, wtedy już możecie sobie robić dziary i piercing, co tylko chcecie, bez niczyjej zgody. No to im bliżej tej osiemnastki, to tym częściej widywało się w szkole osoby, które miały tatuaże, czy kolczyki nawet na twarzy. I oczywiście piercerzy przykuwają osoby nieletnie, o ile przyjdzie z nimi rodzic i wszystko okej. Ale w przypadku osób właśnie tych ze szkoły, po prostu słyszałam, jak chwalili się swoim znajomym, że na przykład ze znajomym kupili sobie kolczyki i igły na Allegro, spotkali się i nawzajem sobie przykuli uszy czy nos. Albo jak to siostrzeniec wnuka psa sąsiada wytatuował im coś na imprezie, bo przyniósł ze sobą maszynkę. No i tego typu rzeczy. I oczywiście nie mnie wtrącać się w ich życie. Niech sobie robią, co chcą. <laughs> Ale skorzystam z okazji, że w większości oglądają mnie młode osoby, które może będę w stanie odwieść od takich pomysłów. Także jeżeli dalej to oglądacie, potraktujcie to jako znak i radę od starszej koleżanki. Ja wiem, że mając te szesnaście siedemnaście lat, każdy czuje się naprawdę taki wielce dorosły i czego to ja w życiu nie mogę zrobić. Ale serio, zostało już Wam tak niewiele do tej osiemnastki. Poczekajcie trochę i wtedy na legalu pójdźcie sobie do profesjonalnego piercera czy tatuażysty i miejcie pewność, że będzie to dla Was zdrowe, bezpieczne i estetyczne. Nigdy nie róbcie takich rzeczy na imprezach, bo jak pijani ludzie biorą się za dziary, to nie wychodzi to dobrze. Dobra, to tyle w dzisiejszym filmie. W komentarzach napiszcie mi, czego Wy nie zrobiliście z tych rzeczy, które ja dzisiaj wymieniłam. Piszcie też jakieś rzeczy od siebie, a z nich może zrobimy drugą część, kto wie. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten film Wam się spodobał i zasubskrybujcie kanał tutaj na dole, a ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Cześć!